Wykopki na plaży przy zachodzie słońca. Cześć Wam. Zapraszam na wykopki na plaży. Kolejny film. No dobra, ale teraz robimy zawody. Kto więcej znajdzie? Jaki ty masz?
Przez jakiś czas.
F?
F75.
F75 i F44.
Tak. Akurat tu się spotkaliśmy przypadkiem.
<laughs> Robimy zawody.
Jesteśmy tutaj. Zobaczymy przez pół godziny, kto więcej uzbiera. Kto więcej będzie miał.
Zachód słońca. Dużo ludzi.
Zachód słońca nas mniej trochę interesuje.
Dobra, lecimy na wykopki. Czas start. <laughs>
Okej.
Pierwszy moniak. Fisher mój wygrywa. Złotóweczka. Będzie 1-1 czy nie?
Nie, ja na kapsel mam.
Kapsel? Dobra, to ja lecę dalej szukać. Na razie 1-0.
No zobaczymy.
Ma sygnał?
No mam, ale
Dawaj, dawaj. W siatce?
za głęboko, nie, coś głębokiego. Dobra.
A to pewnie pokaż sygnał.
Jest, jest.
Co jest? O, kurde, ile?
Dwójka.
2 złote. No to wygrywasz się złotówką.
Dwójka. Dobra.
Ach, dobra, lecę dalej. Ma za sygnał drugi?
Złotóweczka.
Złotówka, kurde, 2-0, 2-1 dla F75.
Jest. 2-1 dla Fischera. Tam dalej.
Złotóweczka. Konkurencja nie śpi. Co ja mam? Kamienie i 10 groszy.
O, 10 groszy.
10 groszy.
Ale fajnie, ja też bym tam tak chciał spróbować.
Jest 1 grosz. I coś jeszcze powinno być, ale jest. Na końcu jest. I jest drugi grosz. 50 groszy. Podsumowanie. Ja mam 2, 3,
Poczekajcie.
4, 4, 50, 60,
A z czego 50 groszy?
Iga, trzymaj.
72.
Trzymaj tak.
4, 72.
A z czego 50 groszy? Z jakiego roku?
A Iga,
Stare.
A,
to ja mam tyle kapsli.
Kapsy się nie liczą, monet dawaj.
Tak, tak, kapsle się nie liczą, ale śmieci zawsze się wyrzuca.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
A to też? To też się liczy.
Nie, nie, Iga, poczekaj.
8 sygnałów.
Tam był kapsel, dobra.
Masz kapsla, odłóż.
Kapsla.
Bo ci upadł.
Poczekaj. Kapsel się nie liczy. Wszystko mam.
Ile moniaków.
Dobra.
To wszystko monety?
Tak.
A co to?
To jest tak, Iga, dobra. Złotówka 2, 3, 4, 5,
Ło.
Tu jest
5,50 i 1 grosz.
4,
Nie wiem, co to jest.
A co to jest fajne?
50, 60.
Misiek, misiu.
O ja!
A co to za misiu, to ja nie wiem.
Ale fajny!
Dobra, powiedzmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co do nominałów, to masz więcej, wygrałeś, a co do ilości, to ja wygrałem.
Ale co do sztuk, to Fisher F44.
No.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A także ja wiem, czy warto kupować droższy? <laughs>
Ale co droższe?
I to są wyniki. F75, tak?
Tak.
Ale ładne niebo.
F74.
I F44.
Tata?
44, tak, tak, tak.
Tak. No kończymy.
Jak odblokować twój telefon?
No i to by było na tyle.
Jest, jest. Jest.
Mogę zrobić zdjęcie tego...
O, razić w oczy. No dobra, jak wam się zawody podobały, to dajcie lajka, subskrybujcie i komentujcie. Także widzimy się w kolejnym filmie. Na to chwilę się pożegnamy.
Tak, już Iga.
Na razie. Idziemy, idziemy już, idziemy.
A co teraz robi ta?
Cześć wam.
Troszeczkę środowiska uratowaliśmy od kapsli.
Ta.
O, zobaczcie.
Kapsle.
Środowisko uratowane i pójdą na recykling, do kosza.
To do następnego, na razie.
Ja, ile tych kapsli.